Do wschodu. Jadę z lewej strony, będziemy się kierować w stronę Rogersa.
Kurwa, potężny.
Wjeżdżamy do London Street do Rogersa.
A, bo to chłop był!
Mamy go z lewej strony, będziemy jechać tutaj łukiem.
Cześć, to
A, e, Mutiny Road.
No kurwa!
Stara, coś się w niego wwaliła?
W środku obywatel e, ubrany w sweter Burberry. Niebezpieczny, stawiał oprócz zatrzymania.
Peta daj papierosa! Ja to ja streamie, stary!
Ja pierdolę owoce, tu miał być kreatywny tekst, że wysyłasz mi donate o wartości cztery tysiące złotych.
Ja pierdolę owocek, tu miał być kreatywny tekst, że wysyłasz mi donate o wartości cztery tysiące złotych.
Niech będzie. Tylko się nie upijcie.
Niech będzie. Tylko się nie upijcie.
A mamy się nie upić, a nie utopić, kurwa, no chuj. Wyciągniemy cię, wyciągniemy!
Dawaj, wpierdalaj się tam! I wychodzimy.
Pierdolę.
Czy jest szansa? Wcześniej druga dała milion, teraz będzie druga od tyłu da milion. Czyli teraz ta. Nie. I ostatnia. Ależ kurwa, ja pierdolę, ty! siedemdziesiąt. Nie!
Więc no. Pamiętajcie, widzowie, że to, co wy widzicie, to jest jedno, a to, co się dzieje też za kulara, kula, ku, kulara, ku, kura, <laughs> kuara, kualara. Tam z tyłu to wiecie, nie? To jest drugi aspekt. Kulisami. Kualarami chciałam powiedzieć jakoś tak. Za kulisami to jest drugi aspekt. No. Będę wchodziła na Frigita jak coś. Dużo, dużo. Dachy!
Dachy.
O Jezu, to... Eee, dziesięć dwadzieścia dwa... A, o, są goście, dobra, dobrze widziałam. Są od wschodu, za Ali byli. Są na dachach. Są, są, no, ale idealnie, że tak powiem, biegłaś przed nimi, nie? Eee. Eee. A. A. Mm. Pachło mi między zęby.
O matko.
Zaznacz się Mylin.
Ektoplazma?
Tak, ektoplazma, no. Mylin.
Dobra. Ej, to musimy iść zobaczyć, co musimy zrobić.
Jeszcze Zosia musi wybrać.
Zosiu?
Dobra, i ja świeczkę palę.
No już, już. I weź, y, weź od razu ten. Jak...
A!
O! Nie, nie, nie. Ale on tego straszy, on nie idzie, ej.
Kurwa, to taki...
Naprawdę?
Co ty mówisz w ogóle?
Tak, No tak powiedziała Tara, no.
Napastnika telefon, po tym jak ten
Ale nie po pustyni.
I ty z Jerrym jesteś, kurwa.
Pytaniem, co to za policja tutaj więc, Musiał trafić na jakieś jednostki jadąc w tamtym, w tamtym kierunku, albo rozpoznać markety, które gdzieś tam stały.
On to do Araba to daleko ma chyba.
A ty, Renatko, jakim byś chciała być zwierzęciem?
O kurwa!
Ja chciałabym być wydrą. Ojejku, Tara wypadła.
Walona sprawa, wysłali mnie tylko pod drewno, naciągnąłem sobie mięsień w ręce. To jest Kurwa, wybite.
Nie, nie próbuję, pijesz. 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 Nie, nie, nie. Nie.
Dziadek! Awokado!
O, no.
Mortadela.
Czemu?
Gotowe, wsio.
O, super, dzięki jesteś. Dzięki jesteś, super.
Dzięki jesteś.
Super jesteś.
Dzięki jesteś. Boli mnie.
Zastawka? Zastawka.
Mamy na to gówno już od razu.
O kurwa!
O, o.
Gadaj. Syna.
Zajmę się nimi.
Dobra, a tego, to, to, to gówno rozstrzelaj.
Dlaczego to tu wybucha? Ła!
Rozstrzelam.
Nie wiem, czy tak dam radę. Nie dam rady podejść bardziej.
Poszedł flash, lecę należy. Jazd.
Suspect down.
Suspect down.
No i nice.
Down, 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 down.
Dobrze, poświęciłaś się dla dobra.
Poświęciłam się!
No dobra. Ostatnio bity.
Spalili pod heaven.
Mountain poszedł.
Trzymaj się, Ryczek, hejka.
Po czerwonej.
Też nie możemy sobie wejść na głowę, bo że oni jeżdżą motocyklem.
To kurwa jest. Jebany bogaty. Kurwa!
Ale mi ktoś zrobił dosiad!